Hallo moi drodzy patroni, witam was w pięćdziesiątym drugim odcinku naszego podcastu Przydatne idiomy, zwroty i powiedzonka. A dzisiaj będzie o zwrocie, który przyda się na pewno każdemu Polakowi, bo jak wszyscy wiemy, Polacy to bardzo pomysłowi ludzie. Ale zanim do tego dojdę, to chciałbym przypomnieć, że książka, którą napisałem na podstawie naszego podcastu, czyli sto ilustrowanych niemieckich idiomów z ćwiczeniami, jest już dostępna i można sobie nabyć swój egzemplarz. Link macie w opisie. Tak jak wspomniałem, my Polacy jesteśmy znani z pomysłowości. Ośmielę się nawet zaryzykować stwierdzenie, że kreatywność jest często naszym znakiem rozpoznawczym. Mówię z doświadczenia. A no coś, co dla nas Polaków jest oczywiste, czyli znajdowanie rozwiązań tam, gdzie Niemiec ich często nie widzi, może być właśnie dobrym pretekstem do nauczenia się zwrotu Not macht erfinderisch, co oznacza potrzeba matką wynalazku. A dosłownie można by to przetłumaczyć: potrzeba czyni pomysłowym. I gdy zaskoczysz Niemca jakimś ciekawym rozwiązaniem czy pomysłem, będzie jak znalazł. Przejdźmy do przykładu. Wie bist du denn darauf gekommen? Not macht erfinderisch. Das ist wirklich erstaunlich. Przetłumaczmy sobie ten krótki dialog. Wie bist du denn darauf gekommen? Jak ty na to wpadłeś? Not macht erfinderisch. Potrzeba matką wynalazku. Das ist wirklich erstaunlich. To jest naprawdę zdumiewające. Ja. Także jeśli będziecie w takiej sytuacji, że zaskoczycie faktycznie Niemca jakimś ciekawym rozwiązaniem czy pomysłem, to użyjcie zwrotu Not macht erfinderisch. Dankeschön, das ist alles für heute. Zachęcam oczywiście do nabycia sobie egzemplarza książki sto ilustrowanych niemieckich idiomów z ćwiczeniami. Ja, Dankeschön, das ist alles für heute und bis zum nächsten Mal. Tschüss, bis dann.